Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na trzecią mszę Bożego Narodzenia, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Hebrajczyków. Po rozlicznych i przeróżnych sposobach, jakimi niegdyś mówił Bóg do ojców przez proroków, na koniec w tych czasach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy i przez Niego stworzył wszechświat. Ten zaś, będąc jasnością chwały i odbiciem istoty Jego, a podtrzymując wszystko słowem swej potęgi, dokonał oczyszczenia z grzechów i zasiadł na prawicy majestatu na wysokości. Tym wyższy stał się od aniołów, im osobliwsze nad nich odziedziczył imię. Bo któremuż to z aniołów powiedział kiedy Bóg: Synem moim jesteś, jam Ciebie dziś zrodził. I znowu: ja mu będę ojcem, a on mi będzie synem. I kiedy znów wprowadza pierworodnego na okrąg ziemi, mówi: niechaj mu cześć oddają wszyscy aniołowie Boży. A do aniołów powiada: z aniołów swoich czyni on wichry, a ze sług swoich ognia płomienie. Do Syna zaś: stolica Twoja, Boże, na wieki wieków, berło prawości, berło panowania Twego. Umiłowałeś sprawiedliwość, a nienawidzisz nieprawości, dlatego namaścił Cię, Boże, Bóg Twój, olejkiem wesela nad uczestników Twoich. Oraz Tyś, o Panie, na początku utwierdził ziemię, a dziełem rąk Twoich są niebiosa. Zaginą one, ale Ty trwać będziesz i wszystkie jako szata zestarzeją się i zmienisz je jako odzienie, a zostaną zmienione. Tyś wszakże zawsze tenże sam i lata Twoje nieskończone. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemnościach świeci i ciemności jej nie ogarnęły.
Był człowiek posłany od Boga, a Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby świadczyć o światłości, aby przez niego wszyscy uwierzyli. Nie był on światłością, ale miał świadectwo dać o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Na świecie był, a świat był przez niego stworzony i świat go nie poznał. Przyszedł do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. A wszystkim, którzy go przyjęli i uwierzyli w imię Jego, dał moc, aby się stali synami Bożymi, którzy nie z krwi, ani z żądzy ciała, ani też z woli ludzkiej, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i mieszkało między nami, i widzieliśmy chwałę Jego, pełnego łaski i prawdy, chwałę jako jednorodzonego od Ojca. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wczoraj zapraszałem was, tak naprawdę dzisiaj w nocy zapraszałem was na drugą mszę świętą z Bożego Narodzenia, odprawianej z formularza mszalnego, jako mszę świętą w dzień. Ponieważ nie da się wypowiedzieć znaczenia dzisiejszej uroczystości, tego niezwykłego zdarzenia, które świętowaliśmy od pierwszych minut, od pierwszych sekund 25 grudnia w czasie jednego kazania i w czasie jednej mszy świętej. Dlatego chrześcijanie od samego początku dzisiejszą uroczystość świętowali w trzech stacjach, w trzech mszach świętych, jako mszę świętą o północy, mszę świętą o świcie i mszę świętą w dzień. I podczas tych trzech mszy świętych Kościół Święty wyjaśniał po kolei poszczególne najważniejsze elementy, które wiążą się z Bożym Narodzeniem. Albowiem jest to tajemnica tak wzniosła i tak wielka i tak niepojęta, że trzeba było aż trzy msze święte sprawować tego dnia, ażeby móc choć troszkę pojąć, co takiego dzisiaj w nocy się stało.
Dla zrozumienia nauki dzisiejszej mszy świętej potrzeba było i potrzeba jasnego umysłu. Dlatego nie tylko w nocy, ale i w jasny dzień się spotykamy, ażeby jaśniej pojąć to, co nasza Matka Kościół Święty ma nam dzisiaj jeszcze do powiedzenia na temat Bożego Narodzenia. Bo dzisiaj, kochani, Kościół Święty ukazuje nam prawdę Bożego Narodzenia najtrudniejszą i najważniejszą. Bowiem dzisiejsze teksty mszalne opowiadają nam, kim tak naprawdę jest nowonarodzone dziecię, które przecież nie wyróżniało się niczym od innych hebrajskich niemowląt. Wczoraj wiedzeni uczuciem, natchnieniem, radością, pośrodku nocy przyszliśmy, ażeby być świadkami cudu narodzin. Widzieliśmy stajenkę betlejemską, widzieliśmy Matkę Najświętszą, świętego Józefa, którzy czule obejmują i wpatrują się w oblicze nowonarodzonego dziecka. Natomiast, kochani, dzisiaj przychodzimy do stajenki po raz wtóry. Przychodzimy jeszcze raz, żeby przyjrzeć się temu dziecięciu. Ażeby przyjrzeć się i sprawdzić i zobaczyć i starać się zrozumieć, dlaczego ono musiało się narodzić i kim ono tak naprawdę jest. I kochani, trzecia msza święta Bożego Narodzenia, w której dzisiaj teraz uczestniczymy, jest ona punktem kulminacyjnym obchodu i zwraca naszą uwagę na godność dziecięcia, które spoczęło w betlejemskim żłóbku. Dzisiejsze teksty mszalne, jak słyszeliśmy przed chwilą, nazywają to dziecię leżące w żłóbku Słowem. Słowem pisanym wielką literą, albowiem chodzi tu nie tylko o zwykły wyraz, ale chodzi o osobę, o Słowo Ojca, którym jest Jezus Chrystus. Zobaczmy, jak dzisiaj pięknie święty Paweł poucza Żydów, poucza swoich rodaków, zachęcając ich do uwierzenia w Słowo. Przytacza im różne teksty proroctw, różne teksty Tory, różne teksty Starego Testamentu, które opisywały dzisiejszy dzień.
Święty Paweł naucza dzisiaj wprost Żydów, że byli już w historii Izraela przeróżni prorocy, święci mężowie, którzy rozmawiali z Bogiem i przekazywali ludowi Jego wolę. Jednakże czas proroków dzisiaj, dzisiejszej nocy definitywnie się zakończył. Czas proroków skończył się, albowiem Pan Bóg przekazał dzisiaj światu ostateczne słowo. To słowo przekazywał niegdyś przez świętych mężów, których prorokami żeśmy zwali. Po jednym następował kolejny i kolejny i kolejny. Natomiast w Jezusie Chrystusie Pan Bóg wypowiada już wszystko i nie ma już ludzkości nic więcej do powiedzenia. W osobie Jezusa Chrystusa Pan Bóg zawarł wszystko, co chce przekazać ludzkości aż do skończenia świata. Jezus Chrystus jest ostatecznym słowem Ojca i innego już nie będzie. Kolejna sprawa. Święty Paweł dobitnie także podkreśla, że to słowo nie jest tylko wytwórczym jakimś stworzeniem Boga, ale jest samym Bogiem, jasnością chwały i odbiciem Jego istoty, jak dzisiaj słyszeliśmy z ust świętego Pawła. Wyższy stał się od aniołów. Natomiast święty Jan we wstępie swojej Ewangelii w poetycki i głęboki sposób wyraża prawdę o bóstwie Jezusa Chrystusa. Przypominam, że dzisiejsza Ewangelia jest Ewangelią, którą powinniśmy znać bardzo dobrze, albowiem jest to Ewangelia, którą odczytuje kapłan po każdej mszy świętej. Dzisiaj wyjątkowo jej nie będzie, ponieważ była już uroczyście odśpiewana w czasie Ewangelii. Jednakże przecież każda msza święta po błogosławieństwie kończy się ostatnią Ewangelią. Kończy się tym właśnie bożonarodzeniowym wstępem do Ewangelii świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. I należy te słowa dopełnić mszalnym credo, które za chwilę będziemy uroczyście odśpiewywać. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego narodził się dziś w nocy i wpatrujemy się dzisiaj w to słowo. Światłość ze światłości, Boga z Boga prawdziwego w betlejemskim żłóbku.
Chrystus jest Bogiem z Boga, ponieważ jest zrodzony z Boga, więc musi mieć tę samą istotę co Bóg. Przepraszam za porównanie, ale trzeba powiedzieć co do natury, że zwierzę może zrodzić tylko i wyłącznie zwierzę. Człowiek może zrodzić tylko i wyłącznie człowieka. Natomiast Bóg może zrodzić tylko i wyłącznie Boga. Święty Jan daje nam dzisiaj do zrozumienia, że Chrystus został zrodzony z Ojca przed wiekami, zanim powstał czas, zanim powstała przestrzeń, zanim powstał wszechświat, zanim powstało to wszystko, co widzialne i niewidzialne, zanim powstali aniołowie. I to dlatego święty Jan mówi, że Słowo na początku było u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało. Cała Trójca Święta, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, stwarzali czas, stwarzali przestrzeń, stwarzali planety, wszechświat, to co istnieje, to co widzialne i niewidzialne. Chrystus zrodzony przed wiekami, zanim cokolwiek inne zostało poczęte i powołane do swojego istnienia. Ale w pewnym momencie, kiedy ludzkość pogubiła się tak bardzo, że nie była w stanie już po śmierci trafić do nieba, ten Bóg, Stwórca wszystkiego, postanawia urodzić się jako człowiek. Wstępuje z nieba i przyjmuje ciało zwykłej ziemskiej niewiasty, z Maryi. Rodzi się jako człowiek i w tym ciele naucza, w tym ciele cierpi i oddaje swoje życie na krzyżu. Wielka jest to tajemnica, gdzie Pan Bóg zapragnął narodzić się jako człowiek. I dlatego kolejny piękny zwyczaj, który mamy we mszy świętej trydenckiej, że za każdym razem, kiedy wypowiadamy tę prawdę o wcieleniu i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, słowa te z szacunku do Bożego Majestatu i wielkiego oddania miłości Boga wypowiadamy zawsze na klęcząco. Zawsze cała świątynia pada na kolana, na myśl i słowa o tym, że Bóg postanowił urodzić się jako człowiek. Największy dowód miłości, jaki możemy od Pana Boga otrzymać, wypowiadamy z pokorą na klęcząco. Bo jaką Bóg musi mieć pokorę, że On Jako Stworzyciel nieba i ziemi przyjmuje ludzkie ciało, nieograniczony, dobrowolnie się ogranicza, nieśmiertelny obleka się w śmiertelność, stwarzający staje się stworzeniem, autor staje się dziełem, słowo staje się ciałem. Niepojęta to tajemnica i wielka, i okazująca, jak wielką pokorą wykazał się nasz Stwórca względem nas, że nie chciał nas pogrążyć, nie chciał nas porzucić, ale zechciał do nas zejść, ażeby jeszcze raz przez dzieło Jezusa Chrystusa naprawić swoje stworzenie, którego do kosza nie chciał wyrzucić, ale chciał je naprawić, chciał je uświęcić, chciał je odkupić i doprowadzić z powrotem do utraconego raju. Jesteśmy dzisiaj wdzięczni, dlatego tutaj jesteśmy Jezusowi Chrystusowi, że zdecyduje się na tak spektakularne dzieło i na tak spektakularny krok, że urodził się w ubogiej stajence ze zwykłych ludzi. Dzisiaj urodziny Pana Jezusa, nie zapominajmy o tym, śpiewajmy kolędy, ale zachęcam też do tego, abyśmy zastanawiali się nad tym, co śpiewamy, albowiem polskie kolędy są takimi małymi traktatami teologicznymi, naprawdę, które posiadają bardzo głęboką treść. Wyśpiewujemy różne prawdy katolickiej wiary o Chrystusie, który dwie natury łączy w jednej osobie, ponieważ Chrystus Pan, prawdziwy Bóg, stał się dzisiejszej nocy także i prawdziwym człowiekiem. Jedna z kolęd właśnie to wyśpiewuje. I to, co wczoraj przypominałem, ta prawda jest tak niepojęta, że na myśl o tej prawdzie ogień krzepnie, blask ciemnieje, bo granice stały się nieskończone, niemożliwa rzecz stała się możliwą właśnie dzisiejszej nocy. Dlatego, kochani, niech dzisiejsza radość przeplata się dla nas z ogromną wdzięcznością, dziękczynieniem Panu Bogu i głębokim przekonaniem, że Pan Bóg zapragnął być blisko.
Zapragnął być blisko nas, nie porzucił nas, ale jak kochająca matka, pomimo tego, że Chrystus wstąpił do nieba, to pozostawił siebie w Najświętszym Sakramencie. I Słowo dalej staje się ciałem, kiedy kapłan odprawia mszę świętą. Bo przecież kapłan bierze w swoje ręce białą hostię i wypowiada Słowo. Słowo, które sprawia, że hostia staje się ciałem. I po raz kolejny Słowo staje się ciałem za każdym razem, kiedy sprawujemy Najświętszą Ofiarę, kiedy sprawujemy mszę świętą. Ten cud zdarza się za każdym razem. I dlatego taki polski zwyczaj się zrodził, że tuż przed tym wielkim i wspaniałym momentem ministrant przynosi i stawia na ołtarzu sanktuskę, dodatkową świecę symbolizującą, że za chwilę światłość ze światłości narodzi się na ołtarzu. Światło z nieba zstępuje, albowiem zwykła hostia stanie się za chwilę ciałem Chrystusa. Słowo po raz kolejny stanie się ciałem. I za to też dzisiaj trzeba naszemu Panu dziękować, że narodził się 2000 lat temu i od tamtego czasu tak naprawdę cały czas chce być z nami obecny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Jutro niedziela.